Akwarysta z Wrocławia, witam. To jest właśnie to akwarium, o którym była mowa. Na razie to jest na razie zwykły roślinniak, ale dzisiaj mamy pierwszy, tak, dzisiaj mamy 1 listopada. Jutro jest sobota i jutro wybiorę się prawdopodobnie po obsadę do tego akwarium. Będą to oczywiście krewetki, to akwarium ma około 10 litrów. Jakie krewetki mniej więcej, sorry, że trzęsie. Znowu z ręki, bo tutaj z kolei nie mam jak, bo to jest na półce akwarium. Wiem już jakie krewetki, ale nie wiem, czy będą, więc nie chcę mówić. Dlatego dokupię jeszcze jednego ślimaka. Znaczy, chodzi mi o jeden gatunek ślimaka, który kiedyś miałem, ale już go nie mam, bo nie wiem czemu właściwie. Aha, bo mi padły, ale nie wiem dlaczego. Znaczy podejrzewam, ale dokładnie nie wiem. Jeżeli chodzi o to akwarium, to na razie są tutaj zatoczki plus jeden duży zatoczek, na którym mi co dziwne zależy. To jest roślina, to jest kwiatek. Zaraz obok stoi drugie akwarium, które troszeczkę widać. <coughs> Sorry. Jeżeli chodzi o obsadę tutaj, no to są zatoczki i są świderki. Zastanawiam się, nie, tutaj już nic oprócz tego nie ma. Podłoże to jest zwykły czarny bazaltowy żwirek plus kulki gliniano-torfowe w nim. Jeżeli chodzi o rośliny, to jest Hygrophila polysperma z tyłu, jedna. Jakaś inna hygrofilia, której nazwy nie znam, to jest ta. Znaczy nie znam, nie pamiętam po prostu. Echinodorus vesuvius, Bacopa caroliniana i Anubias nana. Anubiaski mam chyba w każdym akwarium. Aha, i kryptokoryna. Bleheri to jest chyba. Anubias to jest bardzo fajna roślinka. Bardzo ją lubię. Fajna, ładnie rośnie. A, jeszcze tutaj są chyba jakieś szczepki moczarki argentyńskiej. Tu jedna fruwa na filtrze. O tu. Muszę z nią coś zrobić później. <clears throat> Jeżeli chodzi o to akwarium, to na razie nic oprócz krewetek tutaj nie planuję. Wiem, trochę jest syf na szybkach, trochę mi pyli. Mogłem to w sumie ogarnąć przed odcinkiem. Mam na nagranie go bardzo mało czasu, więc dlatego się tak trochę z tym sprężę. W tym akwarium nic nie robię, znaczy oprócz podmian, ale nie nawożę go. Myślę, że te kulki gliniano-torfowe robią też swoje. Nie ma tu też jakichś bardzo spektakularnych roślin, no bo wtedy to już bym raczej coś tutaj lał do tego akwarium.
Jeżeli chodzi o rośliny, to nie planuję też niczego. No przynajmniej na razie. Tylko no i jutro pojadę po te krewetki i też coś nagram. Jak je kupię i wpuszczę tutaj. <coughs> Przepraszam, ale mnie kaszel ostatnio męczy. Ok, z mojej strony na dzisiaj jest to tyle. Trzymajcie się, cześć.